To było w podstawówce i koło przystanku w czasie wakacji znalazłem pudełko. Bardzo podobało mi się to pudełko. Wziąłem je w rękę i poszedłem w krzaki. Nie chciałem otwierać tego pudełka, żeby ktoś mnie zaskoczył. Byłem sam. Było lato, było bardzo gorąco. Trochę inaczej było w krzakach niż teraz. Zieleń bujna. Miałem 12 lat. To był schyłek komuny. Nie było wtedy takich pięknych opakowań jak teraz. Często teraz opakowania są dużo ciekawsze niż ich zawartość. Bardzo często tak kiedyś nie było, były szare kartony albo nawet po prostu szary papier. Tak więc wziąłem to pudełko, ono było oczywiście dużo ładniejsze niż to. To jest taki tylko przykład. I je otworzyłem. I w tym pudełku było kolejne pudełko, mniejsze. Dodajmy jeszcze, że to pierwsze pudełko, ono też było okręcone jakimś papierem, z tym, że tak trochę niedbale, ale to też był bardzo ładny papier, który wówczas był rzadko spotykany, a wręcz dla mnie to po raz pierwszy w życiu. To nie był też przecież okres świąt, zresztą wtedy na święta też prezenty były pakowane w szary papier. Branża papieru pakowego nie istniała wówczas w Polsce jeszcze. I byłem ciekaw, co jest w tym mniejszym pudełku. Otworzyłem to mniejsze pudełko i to, co zobaczyłem, to było bardzo traumatyczne. Przez wiele lat w ogóle o tym nie mówiłem. Otóż w tym małym pudełku i w tym bardzo ładnym pudełku było, proszę Państwa, kocie gówno. Nie wiem, kto miał taki pomysł, żeby kocie gówno pakować w pudełko, które umieścił w drugim pudełku i owinął jeszcze niedbale takim ładnym papierem. A teraz, proszę Państwa, nawet wybierając to miejsce do filmowania, wcale nie myślałem o tym kubeczku, który też można uznać w jakimś sensie, że gdybym wtedy go spotkał, to byłby dla mnie ten kubeczek bardzo ładny. Zachęcam też do nagrywania filmików ze swoimi wspomnieniami z podstawówki.